Dzisiaj świętujemy Dni Bielska-Białej. Bilety na mecz za złotówkę. Powiedz nam, czy brałaś już udział w jakichś wydarzeniach? Byłaś na Lady Punku albo wczoraj na imprezie na rynku?
Niestety nie, bo pracowałam. I żeby szef mógł sobie iść, to poszłam ja do pracy. Także niestety nie miałam okazji iść na Dni Bielska.
Czyli można powiedzieć, że dzisiaj jest twój debiut na Dniach Bielska, bo jesteś i wspierasz Podbeskidzie.
Oczywiście, zawsze. Tym bardziej, że mój chłopak zawsze śpiewa na młynie, krzyczy. To jest mój w sumie narzeczony, więc muszę trzymać kciuki.
Ty też chyba musisz tam z narzeczonym nieraz krzyknąć od najmłodszych lat, co?
Tak, jak za brata brat, oczywiście.
Od ilu lat pan mieszka w Bielsku albo w okolicach?
W okolicach, o, bardzo długo, od zawsze, czyli od 70.
I można powiedzieć, że docenia pan te lokalne klimaty, lokalną kulturę?
A bardzo, bardzo, bardzo.
Co sobie pan tutaj najbardziej ceni?
Ja myślę, że Bielsko jest, tak jak się mówi, jest małym Wiedniem i to sobie cenię. Jest piękny zamek, mamy góry, coś, co nie wszędzie jest.
Do Bielska przyjechałem z Krakowa. To też jest cudowne miasto, natomiast tutaj czuję się w tej chwili jak ryba w wodzie. W Krakowie przemieszkałem 40 lat, tutaj już jestem więcej jak 40 lat w Bielsku, także no mam swoje lata, że tak powiem. No, może nie wyglądam, ale mam swoje lata.
Drodzy Państwo, jest już z nami Marek Ociepka, któremu dziękujemy za te wszystkie lata pracy, za ten trud, za to ratowanie zdrowia naszym zawodnikom. Drodzy Państwo, pracował w Podbeskidziu od wielu, wielu lat. Z rąk prezesa Bogdana Kłysa właśnie symboliczna teraz koszulka dla Marka Ociepki, drodzy Państwo, który w bielski sport zaangażowany był od roku 1979. Pierwszy jego mecz w BBTS Górnik Knurów, wówczas przegrany przez Bielszczan 0-1. No i wtedy zaczęła się ta przygoda. Teraz jeszcze z nami w uściskach naszych zawodników, z którymi jeszcze nie tak dawno przecież miałem okazję pracować.
Uważaj, uważaj, ej, czuje!
Jego miejsce zajmuje 99 Kacper Wełniak.
Kto wygrał mecz? Bielsko! Bielsko, Bielsko, Bielsko!